MOJE KARKONOSZE, Polsko-Czeskie Dziecięce Warsztaty Teatralne to jest projekt, który organizujemy po raz pierwszy. Bierze w nim udział blisko 30 grup zarówno z Polski, jak i z Czech. I przede wszystkim w ramach tego projektu koncentrujemy się na działaniach warsztatowych, bo odbywają się zarówno warsztaty dla dzieci, jak i warsztaty dla instruktorów. I część grup będzie mogła zaprezentować efekty swojej trzydniowej pracy podczas uroczystego zakończenia projektu. A dodatkowo również ważną częścią tego projektu jest konkurs teatralny, w którym biorą udział wszystkie zespoły, które do nas przez te 3 dni przyjeżdżają. No i dodatkowo jeszcze atrakcją, myślę, przede wszystkim dla dzieci są spektakle gościnne w wykonaniu teatrów profesjonalnych, które odbywają się w Teatrze Animacji.
A z Jeleniej Góry?
Mydło nam zbrzydło! Woda nam zbrzydła! Nie wycieramy nosu.
Un, deux, trois, elle tremblait de montrer quoi?
Nazywam się Bogusława Przychodna i jestem instruktorem teatralno-plastycznym w Gminnym Ośrodku Kultury w Sulikowie. To jest koło Zgorzelca. Mamy dwie grupy, grupę młodszą i grupę starszą. Co prawda u nas jeszcze jest jedna, ale młodsza, jest zupełnie, zupełnie, ale te dwie są już, działają od... Repertuar starszy to jest taki teatr w teatrze, czyli takie współczesne show, wyśmiewanie trochę naszego przyzwyczajenia do telewizora, naszych przyzwyczajeń do siedzenia przed ekranem czegokolwiek, komputer czy telewizor. Więc tu tak trochę się z tego naigrywamy.
A jak pani ocenia dzieci? Jak przygotowanie ich, zaangażowanie? Jak można ocenić?
Bardzo różne. Nie chcę ich teraz gloryfikować, bo to absolutnie nie. Ja pracuję bardzo długo już w Domu Kultury. Długo. I muszę przyznać, że teraz te dzieci się ogromnie różnią od tego, co tam było na przykład 20 lat temu. Teraz dzieci są one chcą mieć wszystko gotowe. Bardzo mocno pracują.
Ja nazywam się Julita Jakiel.
Ja nazywam się Martyna Poliwka.
A ja Gabriela Szatkowska.
Przyjechaliście z kim tutaj?
Z panią Bogusią.
I co przedstawialiście?
Teatrzyk Królewna Zisia.
No i jak wam się w ogóle tu podoba?
Jest całkiem fajnie, miła atmosfera.
Przyjedziecie jeszcze raz?
Chętnie.
No, możliwe, że przyjedziemy, w zależności czy wygramy następny konkurs z jakimś teatrzykiem.